Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Rol Szwagier. Witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj lustracja na polach, droga do żniw, taka miniseria, którą zapoczątkowałem, od drugi odcinek. W tym pierwszym sprawdzaliśmy sytuację w oziminach pod koniec listopada, no a teraz zobaczymy, co dzieje się pod koniec stycznia. Generalnie rzecz biorąc, sytuacja jest, powiem, lekko nieciekawa, bo jeśli chodzi o uprawy, mamy taką sytuację, można powiedzieć, troszeczkę niczym miesiąc jakby później, czyli w zasadzie to, co dzieje się już teraz na polach, to jest bardziej typowe, nie wiem, dla końcówki lutego. No to oczywiście efekt no wyjątkowo ciepłej zimy, jaką mamy. Tutaj właśnie jako pierwszy jest kawałek z pszenżytem. Oczywiście, tak jak no tutaj nie będziemy wizytować wszystkich, ja tutaj wybieram te najbliżej domu. I za chwilę właśnie zobaczymy, jak to wygląda. Ogólnie rzecz biorąc, wygląda to w ten sposób, że no tutaj u nas gleby są dość mozaikowate i widać, że tu, gdzie jest troszeczkę gorsza ziemia, gdzie jest tych składników mniej, pojawiają się już przebarwienia, czyli żółknięcie. No a co za tym idzie, no to pszenżyto już wykazuje objawy głodu, tak? Czyli raczej sytuacji, powiedzmy, typowej dla końcówki lutego, czy wręcz początku marca. Nie widać, żeby tutaj pojawiały się chwasty. To jest ten plus. No, coś chcą zrobić, tam niby minister pisał, żeby przyspieszyć ten termin stosowania azotu już od połowy lutego. No zobaczymy, może taka konieczność zaistnieje, żeby to szybciej zasilić, ale widać, że te przebarwienia są coraz, coraz większe. Tam, gdzie jest trochę lepiej, tutaj z boku było pookopowych siane, to jeszcze tak tego nie widać. Jeszcze tak tego nie widać i nie jest to aż tak bardzo widoczne, nie? No, tutaj jak widać też te przebarwienia są, ale jest ich mniej, jest lepiej rozkrzewione. No generalnie rzecz biorąc, tragedii jeszcze nie ma na pewno, bo no nie można mówić, że jest tragicznie, ale w każdym razie, no tak jak mówię, że jest to raczej sytuacja typowa tak dla okresu generalnie miesiąc później, tak. Także to wszystko będzie się wiązało z koniecznością szybszego wykonania tych niektórych zabiegów. No powiem tak, ja generalnie nie chcę się śpieszyć z azotem na zboża. Nigdy tak naprawdę nie wysiewałem tego azotu prędzej jak, nie wiem, w marcu. No w zeszłym roku wysiewałem 1 chyba czy 2 marca dokładnie, to i tak było najszybciej. Nigdy w życiu tak wcześnie żeśmy nie siali.
Podobnie będzie w tym roku, mimo wszystko, co by się nie działo, myślę, że prędzej jak tam końcówka lutego czy początek marca, oczywiście jeśli by tam pozwolili od tego 15 ten azot stosować, to myślę, że dopiero wtedy. Prędzej na pewno nie, bo moim zdaniem to jest zbyt duże ryzyko, dlatego że sytuacje też z ostatnich lat pokazywały, że nie wiem, w połowie marca czy nieraz nawet na początku kwietnia potrafią dowalić mrozy. No i co wtedy, tak? Plantacja silnie już rozrośnięta, prawda? A tu nagle dostaje takiego strzała, także no nie, raczej tak szybko, jak tak mówię, końcówka lutego, początek marca to na pewno nie. Bardziej zależałoby mi na oborniku, tego obornika jest mnóstwo, ja na łąki chcę rozrzucać. W zeszłym roku różne sytuacje spowodowały, że ja rozrzucałem ten obornik dopiero w połowie kwietnia i po prostu już było sucho i to było w zasadzie marnotrawstwo, bo ten obornik nic nie dał, praktycznie on wysechł jeszcze bardziej i tyle z niego było, tak? A gdyby go rozrzucił nawet teraz, na początku lutego, tak? Załóżmy, no to już szanse na to, że on dobrze zadziała, no byłyby zdecydowanie większe. Jedziemy teraz sobie zobaczyć jeszcze, co tam dzieje się z żytem. Tutaj było pszenżyto. Ogólnie właśnie też, tak jak mówiłem na tym ostatnim filmie, gdzie tam zdradziłem kilka szczegółów, jak wygląda u nas produkcja zwierzęca w naszym gospodarstwie, tak teraz właśnie chciałbym powiedzieć parę słów o tym, jak wygląda nasza, że tak powiem, no, produkcja na tych gruntach ornych. Ogólnie gruntów ornych mamy 10 hektarów z malutkim groszem, tak? Tam 20 arów chyba, także 10-20 to stanowią grunty orne. No 20 hektarów jest łąk, tak? Co daje tam łącznie około 30 hektarów. I co my uprawiamy, tak? Dlatego, no, generalnie rzecz biorąc, jest to dość zróżnicowane. Tych upraw jest sporo. Na przykład mogę powiedzieć, jak wygląda ta struktura, że tak powiem, zasiewów na ten rok. Jak to ma wyglądać. Także zbóż ozimych jest hektar 80 pszenżyta i 2 hektary żyta, z tym, że hektar tego żyta ma być na kiszonkę, hektar na ziarno. No i reszta to będą jare, tak? Czyli ponad 2 hektary jęczmienia, hektar 80 owsa i hektar 70 kukurydzy. No i jeszcze hektar łubinu, tak? Tak to wygląda. Dlaczego to jest tak zróżnicowane? Powiem szczerze, że no, zależy mi bardzo na płodozmianie, ja tego bardzo pilnuję, to jest raz, bo równie dobrze mógłbym wszystko obsiewać, nie wiem, pszenżytem i tylko kukurydzą i sprzedawać to pszenżyto. Natomiast mi zależy bardzo na płodozmianie i na tym, by mieć te rezerwy paszowe, tak? Bo tak jak mówiłem na tym poprzednim filmie, w zasadzie można powiedzieć, że 60%, może nawet, no 70% może nie, no tego co gdzieś tam zbieramy z pól, to jest wszystko na potrzeby naszej tej produkcji związanej z bydłem, tak? Reszta jest na sprzedaż. No w zeszłym roku tak się złożyło, że pomimo suszy zbiory były całkiem fajne i więcej gdzieś tam przeznaczyliśmy na sprzedaż, szczególnie zboża. No a tak generalnie wszystko opiera się o bydło, tak? I to co mówię, a dla mnie, czy tam ten owies, czy jęczmień, ja to wszystko mogę wykorzystać przy produkcji tej paszowej dla bydła, a i też mam na to kupców, tak? Więc przynajmniej też mówię, mam zachowany płodozmian i o to w tym wszystkim chodzi, tak? Szczególnie właśnie prowadziliśmy łubin w zeszłym roku po raz pierwszy, w tym roku ja znów będę siał, bo przede wszystkim ze względu na przełamywanie tych płodozmianów właśnie zbożowych, na to, by ten płodozmian urozmaicić, by polepszyć też dany kawałek, bo rośliny strączkowe same w sobie, a szczególnie łubiny, bardzo poprawiają stanowisko, poprawiają strukturę gleby, zostawiają bardzo dużo łatwo wiążącego azotu w glebie. Także jest to świetny przedplon, tak? Naprawdę tutaj bardzo polecam wszystkim, którzy tam na przykład tego u siebie gdzieś tam z różnych względów, prawda, nie stosują. Prawdopodobnie już od dzisiaj 2 tygodnie, mamy sobotę, już ruszę w pole z wapnem. Właśnie tutaj na tym polu, które widzicie w oddali, tutaj właśnie będę wysiewał wapno i chcę to stalerzować. Tutaj mam zamiar jęczmień posiać. Chciałem to wapno dać na jesień, ale tak z różnych względów też wyszło, że jednak nie dałem i teraz tak miesiąc przed właściwie już siewem i tymi uprawkami przedsiewnymi chcę sobie właśnie to wapno posiać, stalerzować to. No i tak jak mówię, no tutaj to trzeba będzie odkwasić, tak jęczmień nie lubi bardzo zakwaszonych stanowisk, także no chyba że mrozy będą, nie? No to wtedy trzeba będzie to po prostu odłożyć, ale raczej nic na to nie wskazuje, żeby miały jakoś być wielkie mrozy, także będzie można z tym azotem tutaj sobie już polecieć. Z azotem, z wapnem oczywiście i stalerzować to. No i dotarliśmy właśnie na kawałek, gdzie jest posiane żyto. Tutaj połową jest posiane właśnie na kiszonkę, a połową na ziarno. Na ziarno siałem rzadziej, tak jak tam wspominałem, bo to było coś w granicach chyba 100 kilo. No tutaj widać, że dzika zwierzyna też się pojawia. No żyto, jak widać, moim zdaniem wygląda lepiej. Nie widać na nim jeszcze oznak tego, że jest głodne. No może miejscami gdzieś tam też się troszkę trafia. Ale generalnie Generalnie rzecz biorąc, źle to nie wygląda, jeśli chodzi o żyto. Jest też dość czyste. No ale tutaj mówię, tu akurat dziki są problemem. Sporo ich tutaj spaceruje i tak widać, że jest dosyć mocno zdeptane. Ale to później, jak już pójdzie azot, to ruszy konkretnie wegetacja, to nie będzie z tym raczej większych problemów. Generalnie, tak podsumowując sytuację pod koniec stycznia, no to wygląda ona tak, jakby to był koniec lutego, o, może powiedzmy to w ten sposób. Uważam przy tym, że przyspieszenie tego terminu stosowania azotu moim zdaniem jest jak najbardziej uzasadnione i w ogóle uważam, że nie powinno to być gdzieś tam ograniczane do jakichś konkretnych terminów, dlatego że to jest bez sensu. Pogoda, klimat jest, to wszystko jest zmienne i tak naprawdę powinno być to moim zdaniem jedynie ograniczone do takich czynników jak kiedyś, czyli żeby ziemia, no nie wiem, tam nie była zamarznięta, żeby nie zalegał na niej śnieg i tak dalej. Tutaj akurat widzicie to, co mówiłem, jest to ten kawałek na kiszonkę i straszny herbapol tu jest. Naprawdę masakra. Ja powiem szczerze, że tak troszeczkę przyoszczędziłem, nie chciałem tutaj tego pryskać, bo to ma być na kiszonkę, ale z drugiej strony teraz trochę żałuję, bo boję się, żeby tego żyta tutaj, te zielsko nie zagłuszyło, bo tutaj nawet to żyto tak się mocno nie przebija. Ale z drugiej strony pójdzie, bo tutaj będę saletrę dawał pod to żyto kiszonkowe, także może wystartuje, przynajmniej lepsza będzie biomasa, bardziej taka urozmaicona. W zeszłym roku też nie pryskałem żyta na kiszonkę, z tym, że no w zeszłym roku pod żyto na kiszonkę nie dawałem obornika, to był dawany obornik i to też może dlatego trochę lipnie wyjść. Także to, co powiedziałem, w mojej opinii jest to jak najbardziej zasadne, żeby te terminy stosowania nawozów azotowych, a szczególnie obornika, bo kiedyś w ogóle w czasach PRL-u, tak, co można obejrzeć na YouTube, to nikt się tym zbytnio nie przejmował. Nawet na zamarzniętą ziemię obornik dawano, z tego względu, że jak ruszała wegetacja, jak puszczało, no to zaraz, prawda, to wszystko działało, a o to przecież w tym chodzi. Także jest to w mojej opinii jak najbardziej zasadne. No i cóż, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Następny film już najprawdopodobniej właśnie będzie to talerzowanie wapna, tak jak tutaj wspominałem. Pierwszy test Zetora w polu. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Dobra, dzięki za uwagę, cześć i na razie.